Od niespełna miesiąca firmy mogą wydłużać czas pracy zatrudnionych, a następnie rekompensować dodatkowe godziny, nie zwiększając wynagrodzenie, a dając pracownikowi wolne. Od 23 sierpnia, bo właśnie wtedy weszły w życie zmiany w kodeksie pracy, pracodawcy na rozliczenie nadgodzin mają nie 4, jak dotychczas, a aż 12 miesięcy. To jednak nie jedyne nowości. Co jeszcze się zmieniło?
Nowym przepisem jest przepis mówiący o tak zwanym ruchomym czasie pracy, czyli pracodawca będzie mógł w porozumieniu z pracownikiem dogadać się, prawda, że pracownik będzie przychodził do pracy na określoną godzinę i po przepracowaniu obowiązującego go czasu pracy będzie wychodził. Czyli nie będzie to takie sztywne jak teraz, że to od 7 do 15, od 7:30 do 15:30 czy od 8 do 16, tylko już strony się umówią co do tego, żeby pracownik mógł przyjść o innej godzinie niż to przewidują na przykład przepisy regulaminu pracy.
Praca z przerwami też jest już możliwa. Pracodawca może wymagać obecności w zakładzie np. od 8 do 14 i dalej od 16 do 18. Według wielu zatrudnionych większość tych przepisów jest krzywdząca. Nie zgadza się z tym jednak Waldemar Nowakowski, prezes Polskiej Izby Handlu.
Korzyść będzie obopólna, bo pracownicy będą mieli pracę, pracodawca nie będzie zwalniał, bo ten elastyczny czas pracy pozwoli im na to, pracodawcy, żeby dopasować to do konieczności, potrzeb danego okresu, jeżeli chodzi o rynek. W branży handlu tym bardziej, bo handel, wiadomo, jest elementem takim dosyć dynamicznym. Są różne godziny otwarcia, niedziele, święta i tak sztywny układ rozliczania tych godzin był bardzo energochłonny, jeżeli chodzi o koszty dla pracodawcy.
Aby pracodawca mógł zastosować zmiany, muszą na nie wyrazić zgodę związki zawodowe bądź przedstawiciele pracowników. Czy wiele firm je wprowadzi? Dla porównania podobne zapisy znalazły się w ustawie antykryzysowej i przez 2 lata jej funkcjonowania według danych Państwowej Inspekcji Pracy z rejonu Włocławka niewielu pracodawców z tego skorzystało. Laura Nawrocka, Telewizja Kujawy.